Witam na kanale Kulturalnie z koronawirusem. W związku z tym, że uruchomiliśmy specjalną grupę facebookową M G O K Online, zmieni się nieco formuła naszego kanału. Materiały publikowane na grupie biorą udział w swoistym plebiscycie i te, które uzyskają największą liczbę waszych polubień, trafią do naszego programu. A w dzisiejszym odcinku rozstrzygnięcie konkursu teatralnego dla przedszkolaków pod tytułem Witajcie w naszej bajce, wirtualna nagroda dla zwycięzcy konkursu wiedzy o kulturze na grupie M G O K Online oraz interpretacja piosenki Koronowo perłą miast. Przedszkole samorządowe oraz Centrum Kultury Synagoga w Koronowie zakończyły konkurs teatralny dla przedszkolaków pod tytułem Witajcie w naszej bajce. Spośród przesłanych filmików udało się wyłonić trzy zwycięskie. Oto one.
Jan Brzechwa, Na straganie. Na straganie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze.
Julian Tuwim, Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło. Rozsypało się po kątach, strasznie się potukło. I? I zgubiło kropeczkę. H. H złamało kładeczkę. B. B zbiło sobie brzuski.
Wypuść mnie, proszę, zostawisz wykup ode mnie.
Bóg z tobą, mała złota rybko, a wypuszczę cię na morskie głębiny, a wykupu twego mi nie trzeba. Rybkę dzisiaj złowiłem, ale jaką? Złotą rybkę. Po, zaproponowała mi wykup, ale powiedziałem, że wykupu tego mi nie trzeba.
Durniu! Głupi niezdaro! Yy, nie mogłeś choć poprosić o wykup? O koryto byś chociaż poprosił. Nasze stare całkiem się rozpadło. Czy Wiesiu już do księgi, jak prosiłam? Nie, nie.
Proszę cioci.
Prosiłam, ciociu miła. Kłamie Zesiu, lepiej przyznaj się, kochanie. Proszę cioci, się kłamie. Wiesiu, kłamiesz, lepiej
To do ptoki. Ja kłamać! Niemożliwe, proszę cioci.
Konkurs spotkał się z bardzo dużym zainteresowaniem uczestników oraz pozytywnym odbiorem publiczności. Dlatego mamy nadzieję na kolejne edycje. Na grupie M G O K Online przeprowadziliśmy pierwszy konkurs wiedzy o kulturze, który nawiązywał do malarstwa. Waszym zadaniem było podać autora oraz tytuł obrazu, z którego pochodzi ten fragment. Prawidłowa odpowiedź to oczywiście Leonardo da Vinci i Mona Lisa. Odpowiedzi udzieliła najszybciej pani Agnieszka, dla której Mona Lisa nieco szerzej się uśmiechnie. I na koniec bardzo przyjemna interpretacja piosenki Koronowo perłą miast.
Jeśli w skrócie dzieje nasze poznać chcesz, to posłuchaj tej piosenki, a z niej prawdy dowiesz się. Prawie siedem wieków wstecz nasze miasto rodzi się w wiosce Smejsze. Ta historia uczy nas, Koronowo, Koronowo, perło miast. Dumny każdy śpiewać chce, Koronowo małą mą ojczyzną jest.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.